Hipokryzja pana Szłapki i pana Tuska już sięga kosmosu, bo gdzieś temat kosmosu zaniknął. Ale szanowni państwo, przecież ustawa, którą zawetował pan prezydent, z jednej strony oczywiście, że to był szantaż emocjonalny obniżki cen, ale teraz powiedzmy, dlaczego ta obniżka cen się na ostatni kwartał tam znalazła. Bo wcześniej rządzący nie zaproponowali na cały 25 rok obniżki, tylko z jakiegoś powodu najpierw była dyskusja do wyborów, później była dyskusja, że no to chociaż do września i jakby to załatwili za jednym zamachem, byłoby do końca.
Do wyborów, prezydenckich.
Natomiast teraz my mówimy, że zostało zawetowane 3 miesiące, czyli ostatni kwartał. Ale proszę państwa, to jest nowelizacja ustawy z 2016 roku, gdzie ustawa wiatrakowa, za którą głosowało Prawo i Sprawiedliwość i posłowie Kukiza część, proszę państwa, i teraz ja otwieram głosowania tych największych oponentów, którzy krzyczą za wiatrakami. Szanowni państwo, pan Szłapka był przeciw. Klub Nowoczesna, Klub Nowoczesna, szanowni państwo, można sobie to wydrukować, żeby nie było, że Woch gada.
Wiatrakom był przeciw?
Uwaga, pan Kosiniak Władysław Kamysz był przeciw. I cały klub, tak samo Nowoczesna. Czyli za ustawą o wiatrakach, szanowni państwo, byli hipokryci, którzy dzisiaj krytykują prezydenta Nawrockiego, przeciw. Uwaga! Teraz za ustawą, tą właśnie znowelizowaną, którą pan prezydent zawetował, jak głosował pan Szłapka i pan Tusk? Szanowni państwo, to jest głosowanie, żeby nie było, jakby chcieli sprawdzić. Głosowanie numer 60, numer 33 z 22:31. Swoją drogą głosowano 25 czerwca. Otóż pan Tusk o 22:30 nie głosował, pan Szłapka również nie głosował, ale i nie głosowała pani Aleksandra Uznańska-Wiśniewska, pan Wołoszański Bogusław, pani Wielichowska Monika nie głosowała, pan Mroczek nie głosował. Proszę państwa, pani Janyska nie głosowała. Szereg posłów Platformy Obywatelskiej, którzy się dzisiaj najbardziej oburzają, nie głosowali za obniżką cen prądu, szanowni państwo.